Cześć dziewczyny! Witam Was na 14. treningu naszego wyzwania Cellulit Stop. Dziś mamy ćwiczenia wzmacniające. Ćwiczymy 50 sekund, 10 sekund przerwy. W sumie będzie 10 ćwiczeń. To zaczynamy. Nogi szeroko, miednica podwinięta, kolana patrzą tam, gdzie stopy i będziemy schodziły do dołu i góra. Jest to przysiad plie. Jedziemy. Dół, góra, dół, góra, dół, góra. Dawaj, dawaj. Pamiętaj, że miednica cały czas musi być podwinięta. Jeszcze. Hops. Nie wypychaj pupy do tyłu, a w górze do końca nie prostujesz kolan. Jeszcze łopatki ściągnięte, nie garbimy się. Jedziemy 50 sekund. Dół, góra, dół, góra, dół. Kolana cały czas szeroko. Tam, gdzie patrzą palce stóp. Jeszcze. Hop. Hop. Dawaj, dawaj. Jedziemy do końca. Miednica cały czas mocno podwinięta. Ćwicz we własnym tempie. Dobra, super. 10 sekund przerwy. Następne ćwiczenie. Znów ustawisz się do plie. Ok, miednica podwinięta, zostajemy w dole i naprzemiennie. Raz jedna, raz druga stopa. Miednica cały czas podwinięta. Dobrze. Hops, hops, hops. Dawaj, dawaj. Jeszcze. Ja trzymam ręce przed sobą, ale możesz trzymać je na bioderkach, do boku, jak Ci wygodniej. Cały czas pupa jest w dole, cały czas miednica podwinięta. I ćwiczymy. Hop, hop, hop. Nie unoś góry, nie unoś pupy do góry. Cały czas jesteśmy w dole jeszcze. Jeśli ciężko Ci unosić stopy, to po prostu trzymaj plie w dole. Jeszcze hop, hop, hop. Dobra. Chwila przerwy. W międzyczasie pokazuję następne ćwiczenie. Wykrok. Miednicę podwijamy, klatka piersiowa otwarta i schodzimy do dołu. Dół, góra, dół, góra. Pamiętaj, ćwiczysz we własnym tempie. Jeszcze. Dół, góra, dół, góra, dół. Z tyłu noga jest cały czas napięcie. Nie odstawiasz za każdym razem stopy na ziemi. Jeszcze. Przepraszam, pięta jest w górze. Cały czas stopa z tyłu jest na palcach. Jeszcze. Dół, góra, dół, góra. Jedziemy, jedziemy. Patrz też na kolano, żeby nie wychodziło za linię palców. Jeszcze ostatnie sekundy. Dół, Dół. I ostatnie dwa powtórzenia. Zróbmy jeszcze jedno. Ok. Przerwa. Chwila na rozluźnienie nóg. Ustawienie się. Miednica podwinięta, klatka piersiowa otwarta. I jedziemy. Dół, góra, dół, góra. Hop. Staraj się podwijać miednicę na tyle, ile możesz. Jeszcze. Hops. Hops. Cały czas oddychaj. Dawaj, dawaj. Dół, góra, dół, góra, dół. Jeszcze. Wytrzymaj. Hops. Mam nadzieję, że już troszkę czujesz swoje nogi. Jeszcze dasz radę. I kończymy już prawie. Ostatnie powtórzenie. Okej, koniec. Dobra, teraz przechodzimy na matę dłonie. Za sobą noga do góry i będziemy wypychały pośladki do góry. Jedziemy. Hops. Hops. I wysoko. Góra. Góra. Mocno wypychasz pośladek. Jeszcze. Hop. Hop. Dawaj, dawaj. Możesz ćwiczyć we własnym tempie. Jeszcze. Góra. Góra. Spinaj mocno pośladek. Góra. Jeszcze moment. Wytrzymaj. Spinaj poślad. Mocno w górze spinaj poślad. Ok. I ostatni raz. Dobra. Zmiana nogi. Uwaga, ustawiamy się. Jeszcze mamy przerwę, więc się nie delektuj. Uwaga, i jedziemy do góry. Góra, dół, góra. Spinaj mocno pośladki w górze. Hops. Hops. Mocno spinasz pośladek. Góra. Góra. Mocno spinaj. Wytrzymasz, dasz radę. Nie tylko tobie jest ciężko, ja już również czuję wszystko, ale ćwiczę dalej. Nie poddaję się. Góra. Góra. Tylko 10-minutowy trening, więc musisz czuć ten trening jeszcze. Góra.
Góra. Hops. Okej. I wystarczy. Teraz następne ćwiczenie. Kładziemy się na plecy, ręce wzdłuż tułowia. Prostujesz prawą nogę i wypychamy do góry. Góra, dół, góra, dół. Zwróć uwagę na moją lewą stopę, która stoi dość blisko pośladka. Hops, hops. Mocno pracują pośladki, jeszcze do góry. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dawaj. Jeszcze. Nogę trzymaj w miarę możliwości prostą, ale jeśli ją ugniesz na przykład w ten sposób, też naprawdę nic się nie wydarzy. Hops. Hops. Dawaj, dawaj, dasz radę mocno. Góra. Góra jeszcze. Hops. Oddychaj. I ostatni raz. Okej. Dobra, chwilę odpoczywamy i zaraz zabieramy się za drugą stronę. Dobra, noga do góry i jedziemy. Góra, dół, góra, dół, góra jeszcze. Hops. Hops. Jeśli to ćwiczenie jest Tobie za ciężkie, to po prostu rób opcję podstawową, gdzie obie stopy stoją na ziemi. Góra. Góra jeszcze. Jeszcze dawaj, dawaj, połowa. Praktycznie połowa jeszcze. Góra, dół. Góra, dół. Góra. Wytrzymaj. Góra. Dasz radę. Hops. Hops. Dawaj, dawaj. Do końca. Spinaj poślad. Spinaj tutaj mocno. Okej. Dobra, wystarczy. Teraz przekręć się na brzuch. Teraz sobie poleżymy. Unieś lewą piętę do góry i nogę do góry. Góra. Góra. Dawaj. Ćwiczymy tylko 25 sekund tą nogę. Hops. Hops. Spokojnie leżymy. Jeszcze. Tylko jedną nogą nosisz. Góra. Góra jeszcze. Dawaj. Hops. Okej, i szybka zmiana, druga noga. Góra. Góra jeszcze. Hop. Ćwiczymy pośladek. Wytrzymaj. Góra. Góra. Dawaj, dawaj. Hops.
Jedziemy do końca. Wysoko. Uwaga. Przerwa. Ok. Teraz czoło możesz sobie przyłożyć też na dłonie. Nogi będziesz do góry i będziesz robiła pajacyki nogami. Bijemy brawo. Hops, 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 hops. Nie musisz unosić nóg bardzo wysoko. Minimalne uniesienie jeszcze. Hop, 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 hop. Dawaj, dawaj. Wytrzymasz. Hops, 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 hops. Jeszcze momencik. Jedziemy, dziewczyny, do końca. Ostatnie sekundy. Hop, hop. Bijemy brawo, mocniej zepnij poślady, bo inaczej nie dasz rady wykonać tego ćwiczenia. Uwaga! I koniec. Uff. Dziewczyny, bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze ćwiczenia. Mam nadzieję, że czujesz nogi, czujesz pośladki, że troszkę się spociłaś tak jak ja. Jeśli podobał Ci się trening, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się na kolejnych ćwiczeniach.